Wam dzisiaj 10 najdziwniejszych figurek Lego. Zaczynajmy. Pierwszy jest z brzegu. Patrzcie, Superman. Wiecie, dlaczego on jest dziwny? No bo wiecie, on nie ma ręki. No gdzieś mi się zgubiło, ale ja ze złe nie, ale te włosy trochę do niego nie pasują. No, no tak pasuje kem strój, tylko taki chyba za mocny. No taki normalny jest, ale trochę taki dziwny, można powiedzieć. Dobra, następny go jest, no bo to są takie figurki, co ja lubię, takie dziwne. Następny go jest on. To jest chyba jeden z najdziwniejszych. No patrzcie na niego głowę, dlaczego jest taki realistyczny. Nie ma ręki, nie ma dłoni, nie ma tego. To jest chyba najbardziej najdziwniejszy figurka Lego, którą miał. No i teraz będziecie pykać mi się, dlaczego jest coś z Minecrafta. No bo jest z Minecrafta. No bo jest z Lego Minecraft, ale nie ma ręki. Wiecie dlaczego? Jest jeden z najdziwniejszych, no bo ma taką kwadratową głowę. Nawet w Lego musi być kwadratowa głowa. Dobra. Następny. O. Właśnie chciałem go z niego gość. Nie ma dłoni, nie ma ręki, ale Kem ma komin, czapkę. No, kem strój trochę go nie sam, ale kem strój go jego nie pasuje, jest dziwny. Tak można to powiedzieć. No i następny kaka bo czyni, co buguje rzeczy. No, jest normalna, tylko te włosy nie pasują mi, trochę jest dziwna. Tak można powiedzieć. No i jest złodziej. Wiecie, dlaczego on jest dziwny? No bo patrzcie na bęben. Patrzcie, szkieleton. Ja nic go niego nie mam, ale jest taki dziwny. On jest z tego oko ze skarbu. Ale po prostu jest dziwny. No po prostu jak już jak ma takie ciało, to niech zrobią taką głowę, nie? Dobra. Teraz mamy Batman. Nigdy nie oglądałem Batmana, ale wiecie, dlaczego on jest dziwny? No bo no, jest normalny, tylko nie ma ręki, ale jest taki trochę dziwny.
No dobra, to patrzcie. Teraz jest tam cyborg, jak to było. No chyba cyborg. No, tak, nie ma. Okej. Nie ma kogo. Bo jest po prostu jest cyborgiem pół człowiekiem. No, ostatnia figurka. No. Wiecie, dlaczego on jest jedną z najdziwniejszą figurką Lego? Patrzcie na jaką kwas. O, tak wygląda z tyłu. I w ogóle ma luzowe wdzianko. Dobra. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i cześć.